Cześć, słuchajcie, <clears throat> przychodzę z zakupami. Ostatnie już, chociaż tak mi się niektóre podobają, słuchajcie, jak teraz oglądam. A propos parek i takich kurteczek śmiesznych, kolorowych albo mniej kolorowych. No tą już sobie upatrzyłam, znaczy upatrzyłam. Miałam zaklikaną ją w ulubionych, jak oglądałam tamte poprzednie, ale ją zostawiłam tak, że na koniec. Mówię, jak którąś mi przypadkiem ktoś kupi, to tą po prostu kupię. Ale wszystkie kupiłam te, co chciałam, a jeszcze mówię, jeszcze mam tam <laughs> kilka zaklikanych. Trochę się rozszalałam, nie wiem po co, ale ja tak już mam, że jak się czegoś wezmę, to nie znam umiaru. No i słuchajcie, kupiłam sobie taką miodową. Nie wiem, czy ładnie będzie na filmie widać. Ona jest taka piękna, miodowa. Bardziej bym powiedziała taki miód z musztardą. Ładny kolor, przyjemny. Słuchajcie, suwaczki. Kieszenie na suwaczki. Nawet nie sprawdzałam, czy działają. O, działają, wszystko jest w porządku. Kieszenie cieniutkie. Przez całość, słuchajcie, przez całość ma taką grubszą podpinkę. Nie da się jej odpiąć, bo ona jest już przyszyta, ale na całości ma. Parka jest, tak powiem Wam, za tyłek troszkę. Kaptur, w kapturze też ma ocieplenie. Nie jest odpinany, dzięki Bogu. Ma też tutaj ściągaczyk. Tu ściągacze też ma. No, takie dość masywne. Słuchajcie, rękawki bez ściągaczy, ale do końca też ma tą podpinkę. I za całość, słuchajcie, 37,68 minus te około 15 wszystkie opłaty. 25 zł mnie to uczyniło. Słuchajcie, też utargowałam chyba 5 zł czy 6 jakoś tak, bo ona troszkę więcej kosztowała. Ale jak już utargowałam, pani się zgodziła, więc po prostu ją kupiłam. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.